Moje ulubione sobotnie poranki wyglądają właśnie tak, że robię sobie słodkie śniadanko, bo na co dzień to wiadomo, zdrowo, jajeczko, awokado, bla bla bla. Ale teraz już normalnie naleśniczki, masło orzechowe, kawusia. Norweski serek ma bardzo specyficzny smak, nawet nie wiem, jak Wam wytłumaczyć, ale ja go do naleśników po prostu uwielbiam. I teraz ostatnie moje odkrycie to jest Maybelline Super Stay Ink Crayon. Te nazwy to zawsze, zawsze upokorzą człowieka. 15 Lead the Way i to jest taka kredeczka. I ona jest w ogóle tak mięciutka. Tak pasuje do mojego koloru ust. Nie mam pytań. Jeszcze tylko mała przebitka na TikToka. Makijaż skończony. Mam nadzieję, że dzisiaj było dużo lepiej, jeśli chodzi o światło, chociaż i tak widzę, że to jeszcze nie jest to, co bym chciała. Muszę się nauczyć ustawiać tą lampę. Jeżeli macie jakieś wskazówki, jak ustawić taką LEDową lampę, taką do nagrywania, to dajcie mi znać. A ja Wam pokażę teraz dwie książki, które uwielbiam i które bardzo dużo zmieniły w mojej głowie, bo naprawdę zmieniają myślenie i życie się staje prostsze. I to jest książka Stefanie Stahl, mam nadzieję, że dobrze czytam. Odkryj swoje wewnętrzne dziecko. I ten tytuł brzmi dość infantylnie, ale niech Was to nie zwiedzie, bo ta książka ma ogromną wartość i wnosi bardzo dużo, jeśli chodzi o zmianę sposobu myślenia.
Mówi między innymi o schematach myślowych wyrobionych jeszcze gdzieś tam w dzieciństwie, o takiej samoświadomości, o tym, jak pracować z takimi rzeczami samemu w domu. Naprawdę warto, warto, warto. Szczególnie teraz, kiedy jeden rok się kończy, a drugi się zaczyna, może macie jakieś postanowienia, więc myślę, że fajnie jest zajrzeć do takiej książki. Ona nie jest gruba i tak nie da się jej przeczytać naraz, trzeba sobie robić przerwy, bo ona naprawdę zmusza do refleksji i trzeba się nad wieloma rzeczami zastanowić. Ale naprawdę bardzo, bardzo Wam polecam. Jak widzicie, <laughs> to jest oznaka, że ta książka moim zdaniem była bardzo dobra. Druga książka, która jeszcze bardziej zmienia myślenie, to jest Odwaga bycia nielubianym Ichiro Kishimi i Fumitake Koga, japoński fenomen. I to jest książka napisana w bardzo ciekawy sposób, bo jest napisana w formie rozmowy młodzieńca z filozofem. Wiecie, kolejny znak, że książka była po prostu wspaniała. Ja do niej wracam do tej pory, polecam ją chyba każdemu. I jeśli ktoś ją przeczyta z mojego polecenia, to zawsze dostaje taki feedback, że jest naprawdę dobra, że bardzo zmienia myślenie i że ludzie po prostu część rzeczy przeczytanych w tej książce wdrażają w życie. Więc naprawdę te dwie książki, ja je zapiszę Wam autorów i tytuły w opisie filmu i polecam Wam, warto jest, jeśli robicie sobie jakieś podsumowanie albo postanowienia na nowy rok, to myślę, że fajnie jest też zajrzeć do takich właśnie książek, jeśli lubicie czytać oczywiście, bo taki rozwój osobisty, wiem, że teraz się o tym klepię na prawo i lewo i że to już troszeczkę jest <laughs> irytujące, ale taki rozwój osobisty daje bardzo dużo, moim zdaniem, i naprawdę warto, ja to wiem z własnego doświadczenia, że naprawdę warto, warto, warto. To był przepyszny makowiec. Świąteczna herbatka i montowanko. Teraz się okaże, czy coś w ogóle da się zmontować z tego vloga. Ale to nie jest taka prosta sprawa nauczyć się operować światłem w filmach. Montaż jest chyba jednak łatwiejszy.
Niedzielny makijaż skończony. Mam nadzieję, że Wam się podoba. Mam nadzieję, że dzisiaj też światło jest ok, bo wczoraj nagrywałam makijaż i nadal było za jasno, więc nie wrzucę tego, ale dzisiaj już chyba w końcu ogarnęłam ustawienie tej lampy. To jest jeden z moich ulubionych makijaży i jedną z naprawdę najlepszych paletek cieni, jakie miałam. To jest ta Stars from the Stars Shades of the Sun i ona wygląda generalnie tak. Widać zużycie, wypadły mi niestety dwa cienie, ale ten błysk jest po prostu przepiękny. Wrzuciłam też rolkę z nim na Instagram i na TikTok, więc możecie sobie zobaczyć. A tam jest na bardziej nudziakowym makijażu, tutaj na takim bardziej w różach. No to jest taki zgaszony róż z dodatkiem brązu, więc możecie sobie zobaczyć, jak to dzisiaj wygląda. I dajcie znać, czy Wam się podoba, a ja lecę, jak już się tak ładnie wyszykowałam, to lecę wieszać pranie. Backstage. Krótkie blond włosy to jest zdecydowanie mój klimat.
Skręcam właśnie rolkę i powiem Wam, że to zajmuje znacznie więcej czasu niż by się wydawało, ale jest to bardzo przyjemne. Ja bardzo lubię nagrywać i montować. Karpatka w tym roku mi wyjątkowo nie wyszła, ale czy przeszkadza mi to w zjedzeniu jej? Absolutnie. Dzisiaj domowa niedziela, więc mój ulubiony zestaw, czyli sweterek i szerokie dresy. Te dresy są z Sinsaya i naprawdę zaskoczyła mnie ich jakość, bo noszę je bardzo często, mam je już parę miesięcy i delikatnie tutaj się zmechaciły, ale praktycznie tego nie widać. I naprawdę zaskakująco dobra jakość, szczególnie w porównaniu z tym sweterkiem, który bardzo mi się podoba i nadal bym go kupiła pewnie na wyprzedaży, bo ma przepiękny kolor i ten splot wygląda bardzo fajnie, ale delikatnie gryzie, chociaż to jeszcze nie jest jego minus, ale jak widzicie tutaj już się zmechacił, a mam go na sobie drugi raz i prałam go tylko raz, więc w normalnej cenie na pewno bym go nie kupiła, a na wyprzedaży tylko ze względu na to, że ładnie, ładnie wygląda i faktycznie mimo sztucznego materiału to jest w nim naprawdę ciepło. Jeśli macie jakieś polecajki produktów do włosów, szczególnie na objętość i żeby one utrzymywały jakieś takie ułożenie dłużej, bo moje włosy nie są podatne na układanie, jedynie na prostowanie i ewentualnie na takie wyciągnięcie na szczotkę, ale objętości nie mają prawie wcale i jak je ułożę w jakiś inny sposób, na przykład tutaj, nie wiem, tak, coś, cokolwiek, to mija maksymalnie godzina i już tego nie ma. Już są proste z powrotem i nie znalazłam do tej pory żadnego produktu, który by dawał sobie z nimi radę, więc jeśli macie jakieś takie polecajki, to możecie mi napisać w komentarzu. Czy to nie jest najpiękniejsza piwnica na świecie?
I pranko. <laughs> Dobra, to się kameruje. Freja. Ps, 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 ps. Ojej. I tym miłym akcentem kończymy dzisiejszego vloga, a ja śmigam nagrywać unboxing.